Przedstawię jedno z zastosowań modułu projekty do szeroko pojętego zarządzania projektami. Aby utworzyć nowy projekt, należy przycisnąć przycisk Nowy, a następnie uzupełnić pole klienta. Kolejno w oznaczeniu wpisujemy nazwę naszego projektu. W tym przypadku będzie to nowy model komponentu produkcyjnego. W zakładce Controlling istnieje możliwość określenia planowanego początku, a także planowanego zakończenia projektu. Jeśli istnieje taka potrzeba, można również określić planowane koszty, a także planowane przychody projektu. Aby dodać etapy projektu, które będą znajdować się w środkowej części panelu, należy przejść do paska zadań, a następnie w oznaczeniu wpisać nazwę pierwszego etapu. Dodajemy etap za pomocą strzałki. Nasz przykładowy projekt będzie miał cztery etapy. Zapisujemy. W tym momencie widzimy strukturę z czterema etapami projektu. Jak wiadomo, każdy z etapów może mieć również pod sobą kilka podetapów. Aby dodać podetap do, do etapu, należy przejść do tego etapu poprzez dwukrotne kliknięcie, następnie do zakładki paska zadań, a następnie używając przycisku Rejestruj nowy podrzędny etap projektu, dodajemy pierwszy podetap. Teraz mamy dodane podetapy do etapu drugiego. W tym momencie postęp etapów, jak i podetapów projektu, a także ogólny postęp dla całego projektu wynosi zero. Aby dodać postęp dla danego etapu bądź podetapu, należy przejść do jego zakładki, a następnie uzupełnić pole postępu. Za pomocą strzałki zapisujemy. W tym momencie widoczne jest, że zgodnie z logiką działania modułu projekty postęp podetapu wpływa na postęp etapu, a etap wpływa na postęp całego projektu. Kolejną funkcjonalnością modułu projekty jest możliwość przypisania różnych voucherów. Z akcji rozwijalnej możliwe jest wygenerowanie oferty sprzedaży lub utworzenie zamówienia sprzedaży. Generując zamówienie sprzedaży, widoczne jest one w łańcuchu dokumentów powiązanych. Aby móc rozliczyć zamówienie sprzedaży na koszty projektu, należy posługiwać się zakładką dekretacja, a konkretniej polem jednostka kosztowa. Należy przekopiować jednostkę kosztową, a następnie dla wybranego artykułu wkleić do zakładki dekretacja jednostka kosztowa z projektu, uzupełnić ilość, a następnie cenę. Zapisujemy. Powracając do projektu, obecnie ogólne koszty oraz łączne przychody wynoszą zero. Używając akcji wylicz koszty i przychody, następuje aktualizacja pól ogólne koszty oraz łączne przychody zgodnie z danymi na zamówieniu sprzedaży podłączonym do tego projektu za pomocą dekretacji.